Witajcie serdecznie. Dziś na prośbę wielu osób pokażę, jak dokonywać transakcje na X T B poprzez aplikację Revolut, operatora właściwie Revolut, unikając tym samym płatności dotyczącej kosztów przewalutowania na X T B albo jakichś dodatkowych opłat. No, to trzymajcie kciuki. Jeszcze co zrobię, to przeleję sobie, zamienię walutę polską na dolary. sześćdziesiąt siedem dolarów. Kolejnym krokiem, o ile mi to na cokolwiek w tym momencie wystarczy, będzie sprawdzenie, co za jaką kwotę w tym momencie plus minus mogę kupić z interesujących mnie produktów na X T B, tak żeby możliwie zostawić na rachunku bieżącym X T B jak najmniejszą kwotę, ze względu na to, że ona, ona jest obwarowana różnymi opłatami, <clears throat> które chciałbym uniknąć. No, więc teraz się na chwilę wyłączę i sobie to przeliczę. Ok, ja już sobie obliczyłem, że za tą kwotę kupię sobie dwa E T F-y. Jeden to będzie rynki wschodzące, a drugi to będą globalne spółki, największe. I rzecz jasna w moim przypadku to będzie z reinwestycją, czyli dywidenda będzie wpłacana z powrotem, reinwestowana. I teraz tak, tutaj jeszcze jest taka fajna opcja, o, żeby było oczywiste bardziej. Ja sobie tak leżę, ale to chyba nie będzie przeszkadzać ani mnie. To jest tak, w tym momencie tutaj, może nie na zielono, może na inny kolor, o, może tak. E, tutaj mamy konto w złotówkach, ale na nie nie chcemy wpłacać naszych dolarów, no bo, bo to, to jest bez sensu, to jest konto w złotówkach, więc jakby, jakby nastąpiło jakieś przewalutowanie, więc to nie jest ta, ta droga.
Tego też nie użyjemy, bo to też jest dla złotówek i będzie przeliczenie według X T B, a tego ja chcę uniknąć. Przez to też można tutaj w Blue Media, jak korzystacie, z, robicie transakcje jakiekolwiek wszelakie, to wiecie dobrze, że z Blue Media można korzystać praktycznie z każdych chyba kart, z każdej bankowości. No i jest jeszcze płatność kartą tutaj e, trzecia e, i jest prowizja za to e, sześćdziesiąt, zero przecinek sześćdziesiąt sześć procent. Nie jest to duża prowizja, no ale po co ją płacić, jak można jej uniknąć? E, przynajmniej tak mi się wydaje. Mm, moja metoda chyba e, sprawdza się. Zresztą zobaczycie. E, dobra, więc tutaj trzeba sobie otworzyć konto wcześniej, e, konto e, w dolarach e, i takie też wybrać przy wpłacie. Ja takie wybieram. I tu automatycznie widzicie e, już inne formy płatności. Jest to przelew bankowy. Tutaj. E, to jest dobra opcja, jeżeli e, to konto najprawdopodobniej w X T B jest w polskim banku, więc wydaje mi się, że jeżeli macie e, konto w dolarach jakieś w Polsce e, i będziecie przelewać na ten bank, e, tutaj na konto X T B, to wydaje mi się, że nie powinno być żadnej marży na tym, aczkolwiek mogę się mylić. E, w każdym razie ja, korzystając z Revoluta, e, będę miał marżę, bo konta Revoluta nie są w Polsce. E, w związku z czym, e, to by musiał być przelew zagraniczny, czyli te I S B N, e, no a one są płatne i to chyba nie mało. E, druga opcja, jak widzicie, ta sama jak była wcześniej, natomiast tutaj już jest prowizja prawie jeden procent. O, <laughs> ale to jest dużo, no nie? Jakby nie patrzeć. E, można zapłacić kartą wygodnie i w ogóle. Natomiast, e, nie to chcemy uzyskać, bo nie chcemy stracić tego jednego procenta właśnie. Więc postaramy się zrobić to jakby całkowicie bez marży i użyć tej opcji, którą dam na zielono. No, e, ale ona nie jest taka prosta, zresztą zaraz się przekonacie. E, więc tak, sobie te pędzelki usuniemy, wybierzemy sobie PayPal. E, ja mam tam może te sto siedemnaście dolarów, ale, e, wpłacę sto szesnaście, bo według moich obliczeń dokładnie powinno mi starczyć na dwa E T F-y, e, te sto szesnaście dolarów. E, kwota jest tylko po to, żeby zobrazować, że można te przelewy robić, e, za darmo praktycznie i uniknąć tej opłaty manipulacyjnej. E, w związku z czym ja wybieram te sto szesnaście. E, tym bardziej, że, e, niektórym się śpieszę wam, <laughs> żebym wam to pokazał, więc, e, więc jakby, e, idę wam naprzeciw. E, no i w związku z tym zrealizuję tą płatność. E, no, dobra, ja się zaloguję i zaraz wracam.
Przeszedłem pomyślnie weryfikację, zalogowałem się i tutaj jest właśnie bardzo ważna rzecz. To sobie od razu wezmę pędzelek na czerwono. Ok. I tak. Z tego, co mi się wydaje, ale mogę się mylić, jak się mylę, to mnie poprawicie, to ta kwota tutaj wskazana jest w ten sposób, bo widzimy, że ona jest dosyć spora i ona wynika z kursu właśnie przeliczenia walutowego. I jakby korzystając z tej metody i zaciągając pieniądze z tego konta w złotówkach, to najprawdopodobniej będziemy może mieli nawet do czynienia z podwójnym przewalutowaniem w przypadku Revoluta i ogólnie, więc trzeba na to zwrócić uwagę, bo ta kwota, jak widzicie, jest dosyć spora i można na tym wyjść jak Zabłocki na mydle, czy jakoś tak to się mówi. W każdym razie tutaj wybierzemy sobie troszeczkę inną opcję, mianowicie to trzeba sobie kliknąć. Zobacz opcję waluty. I ja to kliknę. W związku z tym zamiast przewalutowania w PayPalu użyjemy bezpośredniego jakby bezpośredniej płatności zaciągniętej z karty. W związku z czym będzie nam znacznie po prostu skorzystamy z pośrednika, aby pominąć jakby płatności za tą transakcję. No i popatrzymy, czy to się da zrealizować. Jedna rzecz, bo przed chwilą miałem problem, trzeba zwrócić uwagę na to, żeby wiadomo, oprócz tego, żeby były środki na koncie PayPala, czy tam, raczej per, nie PayPala, Revoluta, albo na koncie maklerskim, czy tam raczej koncie jakimś walutowym, to druga rzecz jest jeszcze ważna, taka, że żeby mieć limit na, to, na czas tej transakcji ustawiony na kwotę, która, która, którą chcecie przelać, nie? Żeby nie było problemu. No. I dajemy sobie kontynuuj. Wychodzi na to, że wszystko chyba zakończy się sukcesem. No, więc w taki prosty sposób możemy zrobić wpłatę, unikając spreadu czy tam przewalutowania. No i życzę Wam udanych i pomyślnych inwestycji. No, nie ponosząc kosztów transakcji, bo one często zjadają nasze oszczędności, a tego chcemy uniknąć, tak jak w funduszach inwestycyjnych. No, to miłego wieczoru, czy tam dnia, zależy kiedy to oglądacie. I hejka, trzymajcie się, bądźcie silni, sprawni i zdrowi, szczęśliwi, skuteczni też. No, hejka, cześć.